Siema, siema, Filipiny pozdrawiają. No i co, Bąbel? Dopiero wstałem, tak, na hamaczku spałem, odpoczywałem, tak, bo się zmęczyłem rozmawianiem, tak, dużo mówiłem, raczkowałem, tak. On jak się obudzi, to jest taki piękny, grzeczny. Taki grzeczny chłopczyk, a potem to w niego taki diabełek wstępuje, tak? I zaczyna wszystko rozwalać, niszczyć, tak? Hmm. Vanessa zajęta. Okej. Honey. Zjadłeś wszystko, co? Miłości nasze. Can I make picture together with you guys? Teściowa e, przygotowuje jakieś, nie wiem, snaki do sprzedania. Będzie chodziła i sprzedawała. Tak, tak, zarabia dzisiaj. Tak, Marina?
Yeah.
How you call this? Kasaba, yeah?
Yes, cassava.
Kasaba. Na liściu bananowym położona. Tutaj też coś gotuję. W tym pojemniku po mleku. I tutaj coś porobiło. A, słuchajcie, to jest... Dobra. Tam w czajniku... There's a water inside. This...
Yes.
Yeah?
Yeah.
Dobra. W czajniku jest woda. Zakleiła jedno wyjście, drugie i takie sitko położyła. I w tym sitku tam parzy tą kasabę. Już teściowa prawie skończyła te swoje przysmaki.
Dako.
Marcin, tyle czasu miałeś, żeby odebrać jackfruita, popatrz. Stoi cały czas, już nie chce rosnąć, już tak chyba ze dwa miesiące w miejscu stoi. Więc zaraz będziemy go wsadzać gdzieś do ziemi. Bo nie mam większej doniczki, wiesz. Oli jest taki śmieszny. Teraz w dzień nie chce spać, mało śpi, tylko cały czas jest aktywny i cały czas chce się czymś bawić, dotykać. Jest taki, no inny, taki już naprawdę duży chłopczyk się robi, nie? Już jest. No i na przykład zajmuje się, o, widzicie teraz, on chce tu usiąść i, i poprzestawiać mamie pudełko. O. Ale w nocy śpi całą noc też, nie? Drzewko chciałem wkopać, nie mogę. Ktoś łopatę pożyczył. Podobno zniszczono jest, nie wiem, mają naprawić, coś popsuli. Nie wiem, czy złamali, czy co tam się wydarzyło. Czekam. Powiedziałem, że mają przynieść. <laughs> Nie było nas, w Cebu byliśmy, no i pożyczyli sobie.
Zaraz się okaże, będę musiał jechać łopatę kupić. Słabe te łopaty. Nie ma, nie ma tu na Filipinach takiego szpadla, jak mamy w Polsce, nie? Z takiej twardej blachy takiego. Nie ma czegoś takiego. To wszystko takie chińskie gówno. Parę razy wykopiesz dołek i, i zaraz się to łamie, nie? I taka ta bla-, blacha jest cieniutka. Bardziej to łopatę przy, przypomina niż szpadel, nie? <laughs> Także teraz jak ktoś będzie z Polski jechał, to chyba poproszę, żeby chociaż mi tą samą końcówkę ten szpadel przywiózł, nie? Bo tam tą rączkę to sobie mogę tu zrobić, to nie ma problemu, ale żeby tą masywną końcówkę mieć, nie?
No.
Dawaj, wstawaj, Oli. Wstawaj. No. On mówi tak, tak, cały czas. I paluszkiem pokazuje. Wywal mamie te wszystkie plastiki, to tylko zaśmieca to. It's not just garbage. To są pojemniki na buty. Wywal to. Throw it, Oli. Like this. O, o. Tatuś ci pokażę. <laughs> Donika jak się spojrzała na mnie. Ojej.
Put it back, Oli.
Wywal wszystko.
Put it back.
No, wywal. O, następne. O, like this. Zobacz.
Mariusz.
<laughs> Chłopiec jest, ma rozrabiać. Tak?
Ma pas bandon ma?
Ma rozrabiać.
Huh?
Tak, Oli? Rozrabiamy. Wywalamy wszystko.
The shovel is there already.
Jest? Okej, przynieśli łopatę. Czekajcie, ile tego mamy? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To może być razem osiem drzewek. Kurczę, dużo. It's eight. Your mom talk already?
Yes.
How many?
I don't know.
But where she planted?
Right here.
Danica, she cannot plant behind this because we will do garden there.
Unsa ni man? Nangka ni di.
Hmm?
Nangka, but not like
What is Nanka? What is Nanka?
jackfruit.
This is jackfruit? Oh no, Marina.
I don't know. <laughs> Mura magdi na nang
Looks like. And this is jackfruit also? Mama już wsadziła jakieś, no ale popatrzcie, tamte w doniczce i nie rosną, a to ona już jakiś czas temu wsadziła i już jakie drzewko duże. Where? Where? Ah, there, I see. But something it. Okay, Marina, where we can put? Musimy podjąć decyzję, gdzie, gdzie ten jackfruit włożyć. Where? There?
Yeah, next to this.
How about next to piggery here, Danica?
It's okay also.
Maybe like three.
Yeah, it's okay.
One, two, three, four. Mama z Bandonem wrócili, sprzedali wszystko, co zrobili. Zadowoleni.
Din din
A, ktoś mi tu paluszkiem pokazywał, proszę bardzo. Smakuje obiadek, co? Jak mamusia zrobi, to jest najlepszy na świecie. Danusia, zobaczcie, jak nas rozpieszcza. Frytki, ziemniaki, schabowy, bakłażan, arbuz. Mały ma ziemniaczki i kotlet schabowy też tam jest. Drzewka wsadzone. Osiem drzewek było w sumie, także będziemy mieli jackfruita. Pokażę wam potem, gdzie wsadziłem. Póki co biorę się za jedzonko. Jest godzina trzecia, nie? Three o'clock jest now. Tak? O trzeciej godzinie jem obiad. Nic. Te, które posadziliśmy, były bardzo malutkie. Tu widać, jak urósł ten jeden jackfruit. A ja posadziłem tam dalej. Tu, tam dalej, tak wzdłuż. I tam dalej w rogu działki jeszcze. O, tu posadziłem. Widać. Przed domem.
Asa man kakuha na ni.
Patrzcie na
Ag nagduwa og nagkubot.
Danika i, i Oliver ganiają się. Oliver chce uciekać. <laughs>
Paragana ma ba?
Chowanego się bawią. Danika się chowa, Oli.
Tuhod sakit ang hawak. Dagan, dagan dong, dagan. Dagan dong, dagan. Wala tunod.
Patrzcie się.
Hala man.
Danika się schowała.
Kita. Pungko na, ano na mudagan. Wala mudagan masaktan. Wah.
Nasi ate.
Teraz Ate przyszła.
Ate play.
Ate. Ate to jest siostra. <laughs>